Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Kasior Modpack, tak. Nie wiedziałem, jak to nazwać, więc nazwałem to prosto, już nam się tu lawa leje, pomocy. Jest mnóstwo mobów. Zrobiłem tą paczkę tak zajebistą, tak mi się podoba. Gram ciągle prawie z kolegami na niej. Tu się konie chyba duszą, jakieś wilczki. Jak mi przykro, ziomeczku. Jak mi przykro, gincie. No. E, dobra. A więc będzie taki survival, to jest totalny survival, to jest tyle mobów, że to jest straszne. Tak. Mm, z kolegami graliśmy po na przykład dwie godziny yy, i nie mogliśmy nawet jednej wieży zdobyć, ale wreszcie się potem udało. Ale bossa i tak nie ubiliśmy. <laughs> Jak widzicie, nie mam tylko paska głodu, ale tam też mam wyczerpanie, czyli muszę pić wodę. I jest to takie coś, że jeżeli napełnię sobie butelkę wodą, cześć, tu mi się trochę buguje, chyba water shadery czy coś takiego, strasznie się bugują. No. Yy, I spadł nam właśnie ten picie. Pragnienie, o właśnie tego słowa mi brakowało. Water shadery, jak widzicie, totalnie ładne. No i jak nam to spadnie do zera, to mamy takie omamy, takie w ogóle buja nam się ekran. No i powoli zaczyna nam spadać życie. Chyba. Nie jestem pewien. Nie wiem, zawsze piłem, więc wydawało mi się jakoś. A jak wypijemy zatrutą wodę, najczęściej zatruta woda jest na bagnach, no i no, trzeba po prostu oczyszczać ją filtrami, czy brać deszczówkę pić. No i jak wypijemy trującą wodę, to ona nas zatruje, będzie truła tak jak na przykład mięsko, tylko żeby nie nam zabierała życie, albo tak jak pająk, o. Tak to było. Patrzcie, co wgrają. To jest bardzo ciekawy mod. Patrzcie, rozwalę do kawałka, tyk. Na przykład rozwalamy obsydian, co nie? I jakoś nam tam ręka się zsunie, jak wiecie, to obsydian się długo rozwala. Oczywiście jak tak zostawimy, to to powoli zacznie znikać. Żeby nie było tak, że rozwalimy sobie coś lekko w domu i potem to jest rozwalone i musimy to od nowa stawiać. No, okej. Okay. Mamy też tutaj wgrałem takiego moda. Eee, co wgrałem za moda? Mnóstwo modów wgrałem już. O, nie powiem wam, bo tego jest za dużo, zobaczycie. Po drodze będę wam opowiadał, tylko trochę drewna jeszcze zbiorę. Familiar? Familiar, A P jakoś tak. Eee, familiary, no. Dodaje nam takie wróżki jakby. Wróżki, wróżki, no wróżki można to nazwać. Które latają za nami, dodają nam różne bonusy yy, typu gra, mniejsza grawitacja, yy, gdy spadamy to tak powoli, jak na spadochronie na przykład wyżej skaczemy, czy coś takiego, takie bonusiki małe, które się bardzo przydają potem.
No i patrzcie, na przykład nie udało mi się i bym musiał od nowa. Tak to mam ciekawie, tutaj pyk, wszystko git. Na początku miałem jakieś błędy, mm, że mi się w ogóle moby nie spawnowały. Usuwałem każdego moda po kolei, wreszcie doszedłem do wniosku, że jest to od D R Hearts Mo Creature. No i jakoś potem wgrałem od nowa wszystkie mody i tak dalej. I wreszcie działa. Zapewne chcecie coś ciekawego jeszcze zobaczyć. I was to interesuje. I patrzcie. Tutaj tego nie zauważycie, bo ja mam z tymi water shaderami coś. I chodzę tyłem takie. No. <laughs> No dobra, ale patrzcie, co można robić. Shift, Control i się czołgamy. Tak, udało mi się wgrać wreszcie yy, ten. Jak to się zwie? No. Smart Moving. Udało się. Tabem teraz szybko biegamy. O Jezu, jak ja się nagadam w tym odcinku. Yy, I wspinać się możemy, co nie? Kontrolem i tak dalej. Yy, jakbyście chcieli, pobrali już tą paczkę, to zmieniłem trochę ustawienia. Pod tabem macie sprinta, tak? To chyba tak było, nie wiem. Pod kontrolem macie wspinanie się, ale w Optifine też przybliżenie było na kontrolu, więc zmieniłem na przyciskanie scrolla. Przyciskamy scrolla, po prostu i nam przybliża. Hmm, dobra, chwila, bo mi się pragnienie już. Nie, muszę zmienić teraz hype moda. Okej. Okay. E, no. Jak najszybciej robimy... <laughs> Patyczki. O, daj patyczka. No i jeszcze. Okej. Szybko crafting. Tak stawiamy, ale brzydkie drewno. What the fuck? What the fuck? Nie da się z tego drewna? Mm. Jest po nas. Po nas. Wszyscy zginiemy. A jakie dziwne niebo. Nie wiem, co to za biom taki dziwny. Nie pamiętam, z jakiego to moda. Nie pamiętam, przepraszam was, nie powiem wam. Dobra, to lecimy w inny sposób, to zrobię. <clears throat> To już się chyba zaczyna. Jezu, co ja mam z tym gardłem? O! Hello, hello. No, jak widzicie, wgrałem Buildcrafta. Buildcrafta, tak, Buildcrafta. Wgrałem także Industrial Crafta dwójeczkę, Thaumcrafta wgrałem, wszystko takie najciekawsze mody, żebyście się nie nudzili podczas tej serii. Mam nadzieję, że da się tri, tri trapa zrobić, tri trap, tri trap jakoś tak. Tri... Nie.
T. Kurwa, jak to było? O, nie pamiętam. Piszę sobie sticki. I to się dostaje z... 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 Skąd ja mam to wziąć? Jakoś się brało, taki patyczek się robiło. Jezu, jak zawsze muszę nie pamiętać co ja. Zaraz to znajdę, patrzcie, jak szybko znajdę, patrzcie, patrzcie. To jest taki totalny sprint. No, prawy sprint. Czekajcie, no, gdzie to jest? Przeleciałem wszystkie y, itemy oczami. Oh yeah. No gdzie to jest? To tu mamy tylko... Nie, to nie jest familiar. O, z nas coś zabije. O, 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 mam tritap. No. Deska, deska. A tu z desek się robiło. Ja zawsze myślałem, że z patyków. Ja głupi. No. Czekajcie chwilkę. Okej, już jesteśmy. Oddaj, oddaj to. Oddaj to. Wąsze, wąż. Się boję wąszów. Węże są fajne. O, witaj podróżniku. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze pod liśćmi się często kryją. Nie ma pod liśćmi nic. Mm. Gimme. Gimme, gimme. Hm. No dobra. Zrobię sobie siekiereczkę. Co tak dużo mi się tego wzięło? Dobra, siekiereczka. A. Spadaj za dużo. Opa. Hej, wypadł jeszcze. Jest sadzoneczka. Patrz, patrz, a masz ty. A masz, a masz, a masz. Dobra, ścinamy. Opsa, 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 opsa. To nam się oczywiście przyda bardzo. No ale ja proszę sadzoneczek troszeczkę więcej. Troszeczkę więcej. No, jeszcze parę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Hmm, ty głupiec. No piosenkę, no. Jeszcze jest jedno. No jedno, ty głupiec. Ty głupie drzewo. Jedno sadzonkę mi dać. No daj. Wziąłem drugą. Dobra, grzeczny drzewko. Co pan sprzedaje? Za emeraldy posrałem się typie.
Tum, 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 tum. No biegnij. Picie nią. Ej, on się świeci. On się świeci. Te creepery zawsze takie smutne były? Rocket fuel. Dobrze. Teraz zrobimy sobie ludzie kilofa i będzie kilof. Dobra, mm, to tutaj, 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 tutaj. O, tam są jakieś straszne rzeczy. Dobra, zaraz wam zacznę dalej opowiadać o modach. Jakie ja tu mody jeszcze wgrałem, nie pamiętam. Jak widzicie, zan minimapka. Tak. Tylko schowałem potworki, bo przeszkadzały w patrzeniu na świat. Dobrze. I zbierzemy sobie troszeczkę węgla. Bo to podstawa. Zaraz umrzemy z wody. Hmm. Z pragnienia. A, a. Pamiętam słowo. Nie ma lipy. <coughs> Sorki, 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 sorki. Ale przestaję mówić. Czas na napicie się czarnej wody. No może już. Ua, mów lepiej. <clears throat> Pomoc. Oj, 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 czarno się robi. Patrzcie, to jest woda, poznałby ktoś? Skąd to leci? To chyba z góry, nie wiem. Tu udało się tym zebrać? O. O, jak sweet. Ja lubię takie kolorki, zbiorę sobie. Oddaj, oddaj, oddaj. Dawaj koper. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie uda się. To zniewaga. Biegnij, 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 biegnij. Wiem, że nic nie widzicie. Siory, no. Siory, siory. Już wam robię pochodnie. Już, już, już. Okej. A rzucimy sobie. A ty głupia, ty byłaś z wody. Witam. Nie tu, tam. To bierzemy sobie kilofa. I kopiemy naszego koperka. Lubimy koperek. Hmm, jak ciekawie się na tych modach gra.
Zobaczycie, co będzie, jak spotkamy te bossy. <laughs> Mamy takie zombiaczki. Wgrałem właśnie Mo Zombies. To jest ciekawe. Mamy chyba trzydzieści czy dwadzieścia nowych skinów do zombie. I różne tam inne itemki z nich wypadają i tak dalej. No, rodzaje różne zombie są. Jedne szybko biegają i tak dalej. No, ale to nieważne aż tak. Najważniejszy, najciekawszy mod tutaj to jest, nie pamiętam jak się nazywa, ale... Że mamy takiego bossa na przykład zombie. Takie dymki nad nim latają, takie kolorowe. Zapewne zobaczycie je. Długo w tym odcinku jeszcze pewnie pokażę. I on ma jakąś spe specyfikację, na przykład wali piorunami, podpala kulami ognistymi, fireballami, albo nie wiem, wyrzuca, zabiera nam broń, czy coś w tym stylu. No i może to być szkielet, zombiak, yy, creeper, nie? No i pająk chyba. Różne tam wersje pająków. Te poison i tak dalej. Dobra, oddawaj pochodnie. Z pochodnią przez świat. Dobra, wyłazimy z tej dziury. Ja to przeżyję tą noc. Ja, zobaczycie, przeżyję. Na zewnątrz. Mhm, cześć. Nie, nie, nie. Aż taki pogrążony jeszcze nie jestem, żeby tam iść do wilkołaczka. Po co? Dobra. Mm. What the fuck? What the... Ja coś mówiłem, tak? O wilkołaczkach? Hmm? Tak, cześć. Pozdro. Where are you? Hello? Here. There. There. Jezus Maria. Ała! Synek, nie bij. Ała, ała, biegnie, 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 biegniemy, hardcore, biegniemy. Co to było? O, to jest właśnie ten boss. To jest boss. <laughs> Pomoc. Pomoc. Pomocy. Pomoc. Pomoc. Pomocy. Pomocy. Ej, po mnie. Po mnie, ziomy, po mnie. Po mnie. Po mnie, po mnie, po mnie będzie. Maybe. Biegnij, Kasior, biegnij. Shift, spacja i hop, i wspinamy się. Ała, ała. Zostaw, proszę, proszę, nie bij, nie bij. Mam schizę, wiem. Schiza Mona Lisa normalnie, no. O, nie mamy wody. Chyba coś jaraliśmy. Nie, błagam, nie giń. Nie, nie umieraj. Kasior, nie umieraj. Żyj. Żyj.
Dobra. Co ja tu mogę... O. Ogarnęło się. Dobra. Butelkę, butelkę, butelkę. To muszę mieć piasek. Tak. A skąd ja wezmę piasek? Skąd ja kuźwa wezmę piasek? To jest piasek. A tutaj? Też. Chyba wolę tamten piasek. Jakiś taki ładniejszy. Widziałem tam krzemyczki. Mm. Mm, mm, mm. Pochodzenia. Hello. Coś tu na mnie czyha? Cicho, cicho. No. Leć. Dobra, a więc widzieliście tego bossa, miał on dziewięćdziesiąt pięć chyba H P, czy dziewięćdziesiąt? I miał skilla takiego, że nas robił tak chyba. Nie wiem, nie zauważyłem nawet, chyba nas nie uderzył, nie wiem. Nie jestem pewien. Dobra, powolutku, teraz cicho. Cicho. Tu czy tu? Tam coś jest? Łódźka. Idziemy. Cicho, chłopaki. Dziewczyny. Cicho, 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 cicho. A. Cichutko teraz. Jeden, dwa, trzy. Widzisz mnie. Wcale nie zbieram żadnego piasku. Nikt mnie nie widzi. Ała, ała. Oh, fuck. Dobra. Gdzie mi pochodnia? Give me a torch. Szybciej. Tam. Dzida. Dzida. Do tego nam niepotrzebny głód. Dzida. Oho, skacz. Jestem do taba przyzwyczajony. Okej, okej. Dobra, pierwsza nocka będzie na tej górze. Mm. A co? Jesteśmy hardkorami. A coś tam jest. To mi się podoba. Hmm. Czy to było? No to było. To było zjawa. Dobra, szybko, szybko. O, to. Szybko, piecyk, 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 piecyk. Nie wiem, co robię. Szybko, piesek. To, wiem, co robię. Zrobimy tak, tak, tak. A, i właśnie. Zjedliśmy, mamy full głód, co nie? Ale co z tego? Trzeba się napić. Hmm. Ding. Kurwa.
Mm. Tak. Jeszcze jedno. Ech. Mm-hmm. Wolę włożyć te meczki do skrzynki. Dobra, tu sobie kilofek. Opsa, psa, psa. To, to, to. Ładnie zawsze przy sobie. No, kiś mi z tym. O, kiś. Ech. O, tak. Jeszcze jedna. Jeszcze jedno szkiełko. Jeszcze jedno. A już, już. Dobra. Już ci wystarczy. Kurczak. Już nie zdążę. Dam mu tu ze dwie deski. Dobra. Mhm, mhm. Jest szybciutko tutaj, tak? Mamy buteleczki. E, czekajcie, mamy może węgiel drzewny musi być. To jak się przepali, to będzie zwykłe drewno. Cześć, kurczaczku. Zobaczmy, co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie. Węgiel drzewny, błagam. Please. Please. Jeszcze jedno. Uuu, yeah. Mamy to. Okej. To teraz, to teraz, to teraz, to teraz będzie tak. To będzie węgiel drzewny, to ułożymy patyczki. Tyk, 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 tyk. Weźmiemy charcoal. Tyk, tyk. Uuu, yeah. Okej. Mamy filtr. No to przestawię brzydko tak. Okej. Idziemy powolutku, chłopaki. Czy tutaj zejdziemy wreszcie? Dobra, na hardcore. Trzeba zobaczyć, czy nic nie idzie. Okej. Powoli, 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 powoli. I teraz czy to jest szkło, czy woda? Bo ja tego nie odróżniam. Załóżmy, że woda. Jest. Napełniamy. I tej wody nie mogę... No oddaj. Tej wody nie mogę wypić. Się zatruję. No i umrę oczywiście. O góra. Jakbym miał na hardzie, to żebym tak jakby troszkę nie żył. No, ale... Ja chciałem wziąć harda, więc... No, dobra. Ja tu już się przeszykuję. I fresh water, czyli czysta woda. Pyk. Następny. Następny. Chyba na cztery rzeczki. No na pięć wystarczy. Dobra, to już potem.
Chciałem wrócić. To będzie dobre. Tutaj, dobra, wypiję od razu. Trzy i pół, okej. Okay. Jest git. Mm, okej, hopsa. Jak chcecie tak wysoko skoczyć, to trzymacie shift. Przytrzymujecie spację, aż się naładują. Podskakujecie i klikacie Ctrl i strzałkę do przodu. Czy W. Co nie? Trzymacie Ctrl, ja teraz też spację trzymam, żeby od razu podskakiwać. Wyżej do klocka. No. Okej. No, a więc mamy wodę, mamy wszystko. Tu jest byle woda. Yy, no i to jest tyle w pierwszym odcineczku. Ja sobie znajdę jakąś miejscówkę, coś tu kombinuję, co nie? Ale większość rzeczy takich ważnych będę przy was robił. No tak to będę sobie tutaj pogrywał, coś zbierał jakieś minerały i tak dalej. No. I to będzie na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Yy, podziwiajcie piękne niebo. Oczywiście w realu, w wakacje. Tak. Yy, nie przy komputerze. Paneszku. No. I siemanko. Yo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Śledźcie serię, śledźcie. To będzie ciekawa seria, seria. Seria, seria. Yep. Fuck logic. No i jeszcze pewnie jak mi się uda z tego, z tego pięknego czegoś, z tej pięknej paczuszki by Kasior, yy, zrobić <clears throat> serwer, paczkę serwerową, to oczywiście też ją dodam do opisu. Będzie do pobrania, a co? No i będziecie sobie mogli grać. My też będziemy grali z kolegami, nagrywali, no i będzie gicior, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. No, no więc siemanko, cześć.